Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wyrzucam drugą dawkę na pszenżyto. Dlaczego dzisiaj? No, no dlatego, że no dopiero, dopiero dało radę wjechać na to pole. To jest raz. Dwa. Ciągnik był ubrudzony, jak pryskałem rzepak. Yy, to jest dwa. Yy, trzy. No wcześniej nie było <laughs> też za bardzo kiedy jak. Może nie tyle, że nie było kiedy, ale... Yy, no ale wiadomo, jak to w gospodarstwie. Dzisiaj wyrzucam sto kilo mocznika. Nie, przepraszam, sto trzydzieści kilo mocznika, także będziemy mieli sto jedenaście kilo w czystym składniku. Na chwilę obecną to jest wszystko. Pszenżyto jeszcze leży, ale powiem wam, że naprawdę wygląda kapitalnie. Nic innego jak Tadeusz. I cało, całe pole. No dzisiaj jest tak pochmurnie, bo rano, rano dopadało. W sumie w nocy już padało, zobaczcie. Całe jedno pole. Zaraz, zaraz o tym opowiem. O, muszę kamerko troszkę w dół. No, no wschody idealne. Co prawda tej obsady też zwiększyłem, więcej, więcej posiałem. Yy, ale no naprawdę wygląda bardzo ładnie. Pszenżyto jeszcze leży, jeszcze się nie podnosi. Mimo że temperatury są wysokie, to i tak jeszcze leży. Yy, jeżeli chodzi o ten ciemniejszy pasek, to powiedziałem wam, że powiem, ale tak mi się wydaje, że tędy musi iść gdzieś melioracja. No nie ma innego wyboru, bo tu widać, że tutaj gdzieś cały czas woda idzie, sadzi, wybija przed, także tu gdzieś musi być przypchane. Nie ma, nie ma innej opcji. Jest tutaj normalnie bigos, tutaj ziemia jest tak nasączona, o, i cały czas gdzieś ta woda tu spływa, cały czas płynie, o, widzicie? Rowkiem. No tak, tak mi się wydaje, no bo skąd ten pasek miałby być, bo innego wyboru nie ma. Już też myślałem, że może przez, jak, znaczy, może to skutkować tym, że jak jesienią robiłem odchwaszczanie, gdzieś tu zajechałem, no ale na pewno tak daleko nie, więc tu wydaje mi się na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że jest tutaj gdzieś przypchana na tym odcinku, bo tutaj już raczej nie, tu ona już ciągnie, a tu, tu też jeszcze ciągnie, chociaż nie, tu już, tu już woda też wybija. Tu widzicie takie, o, czarne, to wszystko, wszystko spod ziemi, więc gdzieś tu by trzeba było kopać w tym miejscu, na suchym, ee, i no i co, pchać druta, no nie ma innego wyjścia. Wiecie, tamte wszystkie rowy, które, które tam są, one są pewnie też pozarastane już. No, no tu woda normalnie leci cały czas. Leci, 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 o, tam na dół. E, tam oczywiście rowy, rowy. I jeszcze raz rowy. To wszystko przez te zakrzaczenia, przez te krzaczki e, wpada Wpada, wpada, wpada aż, aż, yy, aż do takiej rzeczki naszej lokalnej Liwy. No ale to by też trzeba było wszystko przedrożnić, prze... pogłębić, wyczyścić na nowo te rowy. No ale wiadomo, jak to z tym wszystkim jest. No ale tu rzeczywiście można byłoby podjechać koparką, gdzieś grzebnąć dwa razy i, i, tą, i tą wodę stąd złapać, no, no bo tu innego, innego wyjścia nie ma. Tamtą meliorację, którą robiliśmy, zaraz siądę do ciągnika i wam pokażę. Yy, jeszcze, jeszcze tam jest jeziorko, teraz, teraz przejechałem yy, przez tą wodę. Zresztą innego wyjścia nie było, bo nie chciałem robić kolejnych kolejn. Także przejechałem przez tą wodę, ale tu jeszcze jest naprawdę sporo, sporo do, yy, do robienia. Zaraz, zaraz będziecie widzieć. No, tak jak mówię, dzisiaj popadało, też się, też się na to zdecydowałem, żeby, żeby pojechać z tym, z tym nawozem. Mogłaby być inna forma, szybciej działająca, no ale niestety nie ma my takie, takowej, więc yy, idzie to, co ma być, to co jest. No, no oczywiście nie będę kupował y, azotu, tylko, tylko wy, wywalam to, co jest i tyle. Y, ciągnik wygląda normalnie jak po rajdzie Mikołajek, w taki właśnie deszczowy, deszczowy dzień. Ale cóż, i tak był brudny, i tak był brudny, więc yy, pal licho, trochę się obczyści, <clears throat> resztę się umyje i będzie, będzie coś glancoś. No i gdzieś ta, gdzieś to musi tutaj się łączyć, bo to jest niemożliwe, gdzieś ona jeszcze musi być przypchana, no ale no nie idzie tego zrobić, bo jest taki napór wody, no że nie ma możliwości, żeby, żeby teraz coś, coś w niej ugrzebać, więc ona musi tu gdzieś takim łukiem iść i tam już są wykopy. Eee, przejedziemy tym raz, kolejnym teraz razem, to będzie bliżej. No zobaczcie, no to, to, to w tych miejscach tutaj musi być. Ja pierwszego maja! <laughs> Nic nie widać. O kuźwa! Jeszcze ta wycieraczka, to nie wiem, czy ona wyciera, czy bardziej marze. <laughs> Ja pierdzielę, nie będzie nic widać. No trudno. <laughs> Nic nie poradzimy. Tam są wykopy, więc ona musi iść jakimś łukiem, tam musi być przepchana, bo nie ma możliwości. A jest naprawdę spora, spora średnica, bo to setka, więc no, no sumą rzeczy musi być. Musi być gdzieś przypchana. Koniec, kropka. Nie ma innego wytłumaczenia. Tylko trzeba poczekać, aż ten napór wody troszeczkę zejdzie, bo, yy, bo to jeziorko no, no zawsze, zawsze, zawsze tam będzie. Tym bardziej, że teraz gdzieś yy, rok temu był rzepak. Yy, być może też jeszcze bardziej tymi korzeniami gdzieś tam przyrosło. No, no i efekt, efekt oto mamy gotowy w postaci oczka. Dobra, tu więcej, więcej naprawdę wam nic nie powiem, <laughs> więcej nic nie zobaczycie, bo przez to szybę Ja ledwo widzę. A gdzie ja kuźwa jadę? Pytam się. Gdzie ja kuźwa jadę w ogóle? No, przez tą, przez tą szybę, przez którą nic nie widziałem, <laughs> pominąłem ścieżkę. No ale cóż, tak czasem bywa. Cofamy. Teraz będzie mi tu pikał. I zaraz wrócimy na odpowiednie tory. I tu nie może tak być, żeby, żeby ta melioracja tak się dawała we znaki i tu cały czas gdzieś coś wybijało, coś leciało. Nie może tak być. Trzeba to po prostu zrobić tak jak się należy. Chociaż wiadomo, jak to jest z roślinami. No, no rzepak, rzepak, jak jest sucho, on idzie do drenarek. Tam są zarośnięte, szczególnie te małe średnice, tak zabije korzeniami, że się w głowie nie mieści. I nic na to niestety się nie poradzi. Trzeba przekopać. Ona gdzieś tam takim łukiem, no musi iść tym dołkiem, dołkiem tutaj, bo no ja innego wytłumaczenia nie, nie widzę, wyjaśnienia tego. Ewentualnie może iść po prostu o tak, prosto, yy, bo tam też idzie rów. Chyba że tak, ale, ale znikome szanse, raczej, raczej ona idzie to, co żeśmy my znaleźli. Trzeba będzie jeszcze raz tam pogrzebać, odkopać ewentualnie dalej i ją znaleźć i tyle, no. Nic innego nie, nie, niestety się nie zrobi. No i wjechałem, słuchajcie, z bronami pod, pod groch. Chcę tutaj troszkę przesuszyć to ziemię. Szczerze wam powiem, że no dobrze by się robiło, gdyby nie dzisiejszy yy, deszcz, który w nocy spadł, a spadło go sześć litrów. No bo można powiedzieć, że no dosyć, dosyć się robi, nie można powiedzieć, że jest tragedia. Tym bardziej, że no przeje, przejadę kilka razy i widać, że no, że schnie, tak? Widać, że schnie, więc chciałbym, chciałbym troszeczkę napowietrzyć tą glebę. E, szybciej, szybciej wtedy przeschnie. Może bym jutro tak na siłę uczknął chociaż, chociaż kawałek, ten kawałek. Nie tutaj e, obsiać go grochem. Kurczę, można było wcześniej, ale wiadomo, to święta i szczerze wam powiem, że nieraz nie trzeba patrzeć na, na, na święta, że są, tylko jeżeli jest pogoda, to, e, to trzeba jechać. No jeszcze trzy dni temu, w sumie przed samymi świętami jechałem z, e, z... Nie, to było już po świętach, w poniedziałek pojechałem z... We wtorek, przepraszam, we wtorek z, z, z tym nawozem popadało, no i tak codziennie, codziennie coś tam dopaduje. No najgorsza ta glinka tutaj jest. O, tutaj pod, pod górkę właśnie się kopie. Może to z górki zaatakuje. Nie będę jechał pod. I to jest takie jakby najgorsze, najgorsze miejsce, gdzie, gdzie właśnie się to wszystko tak lepi.
No ale to są no raptem trzy przejazdy, tak? No więc też z drugiej strony chyba no nie ma na co czekać. No ewentualnie, ewentualnie jutro. Mógłbym poczekać do jutra i jutro to zająć się tym. Albo ja, albo Tomek przyjechałby z bronkami. No ale wiadomo, jak dzisiaj by to ruszył, no sami widzicie, no na załączonym obrazku, że przesycha. Słoneczko ładne jest, troszeczkę wiaterku, który, który też no wspomaga, wspomaga parowanie tej, tej wody z gleby. No i jak ruszy, no to ruszy, tak? Zawsze, zawsze to dzień dłużej, nawet jeżeli by poleżało, można wtedy spokojniej, spokojniej wjechać. No też M C K jest przysłaby do tych bron, no bo tutaj szerokość robocza pięć metrów i tak y, przyciskam właśnie mm, te brony, żeby zarównały te ślady od ciągnika, chociaż one i tak będą, i tak będą, i tak będą. No ale no wygląda to dobrze, no nie można powiedzieć, że źle. Chociaż jakby była, nie wiem, może większa prędkość, jeszcze bardziej jakby docisnął je, bardziej by robotę robiły. No tu jest też lżejsza ziemia, no na glince to wiadomo, no glina rządzi się swoimi prawami i jest całkiem inaczej, a gdzie piaseczek, no i też John Deere staje, ale i też się zarównuje bardziej, bo tutaj o, to też robi za, yy, ta rama robi też zawółkę, więc, więc fajnie to wygląda, tylko że no kurde, tak to jeszcze to nie są odpowiednie warunki, jeszcze to nie są odpowiednie warunki, można byłoby poczekać, tylko no tak, miało wczoraj też nie padać, no to no niby w dzień nie padało, nie padało, a w nocy dowaliło sześć litrów i, i o, jakby tutaj nie było dzisiejszego deszczu, no to, to całkiem inna robota byłaby, no całkiem inna robota byłaby <clears throat> i można śmiało powiedzieć, że jutro by ruszył z siewem tego grochu tutaj, no, no bo to, o zobaczcie, jeszcze jak dwa razy po tym samym przejadę, to już w ogóle jest bajka, no. Tylko że no musi być przyciśnięte, muszą być przyciśnięte brony, yy, tą sztylwagą wtedy, yy, wtedy to całkiem inaczej na polu wygląda, tak? No te ślady najgorsze, że są nieco zarównane tak do końca. O, a tu gdzie się przyciągnie. No ale też ta ziemia się rozsuwa właśnie między, e, między ślady ciągnika. O, i takich, i takich dołków nie ma. Ewentualnie, no co, no talerzówka w, w rapidzie troszeczkę głębiej i też się przyrówna, yy, włóką popracować i też będzie, też będzie dobrze. No tak jak mówię, no przejedziesz kilka razy i już widać, że ona dostaje powietrza, już, już białe, białe grudki zaczynają się na górze robić, więc no No nie jest źle, ale dobrze też nie jest. O. Jeszcze tu gdzieś czarnoziem to się przypcha trochę, no i ciężko ma pod ziemię, a teraz pod górkę e, tą ziemię ciągnąć, a jeszcze właśnie o glinka i parę razy zabuksuje, no ale no trzeba to jakoś tam przerównać. O. Od lasu wiadomo, troszkę tej wody więcej z tych liści napadało. No, no, no to no mamy dwa razy tutaj i tutaj dwa razy pewnie pod górkę i, i tak na dobrą sprawę sprawa załatwiona jest. No i czy, czy na te kawałki warto czekać? Może przemie-, przemęczyć się. Wiadomo, troszkę paliwa więcej pójdzie, ale, ale cóż, ale robota też będzie no, wykonana. No już tu gdzie dwa razy się przejeżdża, no to już jest w ogóle no bardzo ładnie. No brakuje, brakuje mu koni, brakuje mu koni. Przydałby się taki właśnie drugi, na przykład drugi sześć dziewięć, tak żeby też później nie latać z przeczepianiem, no bo mógłbym przyczepić tutaj sobie sześć dziewięć i polatać z nim, no ale to później trzeba będzie znowu odczepiać, przeczepiać się do, do Rapida. Chociaż do dzisiaj, no wiadomo, nie jest to jakimś ucią-, uciążeniem, ale, ale jakby był, to by głowa była spokojniejsza. No M C K też swoją, swoją powinność spełnia, tylko że jest, że jest przysłaby, no, no po prostu jest przysłaby. Niedużo, ale jakby miał te sto pięćdziesiąt do sto osiemdziesiąt koni, to już w ogóle byłoby, yy, byłaby petarda. Ciężki, ciężki rok. Zresztą nie tylko u nas, ale i w większości wi-, wiadomo, co się dzieje na, na rynku zbóż. E, te ceny no nie, nie napawają optymizmem, no ale robić swoje trzeba. Gdyby nie to, można byłoby pomyśleć o wymianie na przykład M C K na, na coś, na coś, yy, takiego, no sto osiemdziesiąt nawet, nawet plus koni byłoby, yy, byłoby naprawdę spokojniej, lepiej. O, trzeba redukować mu, no ale no ciągnie, no ciągnie, o. I no przesycha, no przesycha, to, to jest najważniejsze, że jest słoneczko, no i słoneczko świeci, jeszcze lekki powiew wiatru jest, to też ma yy, oddziaływanie na plus. No zobaczymy, może trochę zmęczę tego pola, zobaczymy jak to dalej będzie szło. Mam nadzieję, że wszystko, wszystko pójdzie po mojej myśli. Jeżeli tak, no to tak jak mówię, no jutro nawet po południu można byłoby spróbować z jakimś, z jakimś siewem troszkę chociaż posiać tego grochu, no bo no już pora też na ten groch jest. Ciach. Poprzeczniaki później się porówna tymi bronami. Unosi, żeby też tak się nie dusił na tych poprzeczniakach i O. Może coś z tego będzie. Może coś i z tego będzie. No nic, zobaczymy. Pojeżdżę troszeczkę. Zobaczymy, jak to dalej właśnie będzie szło, bo tutaj mamy taką lżejszą glebę, tam są znowu też górka gliniasta. No trzeba gdzieś tutaj e, wyśrodkować to wszystko. E, tak jak widzicie, kultywatorem było jeżdżone w jedną stronę, ja teraz tutaj w drugą stronę. Może coś się porówna i nie będzie aż tak, aż tak źle, jak to na chwilę obecną wygląda. Chociaż no nie można mówić, że jest, że jest źle, bo, bo chociaż mogłoby być lepiej. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Najważniejsze, że też w polu troszkę z zabiegami jesteśmy yy, do przodu. Co prawda za chwilę albo już można byłoby myśleć o, o regulacji, ale najpierw, najpierw regulacji zbóż, przede wszystkim yy, pszenicy. Yy, ale tak jak mówię, na to trzeba poczekać, trzeba najpierw wysiać na nasiona grochu, tak żeby one już były w glebie spokojnie. No tem, teraz temperatury mają być yy, wyższe znowu, ale i też od wtorku jakieś, jakieś burze zapowiadają, także no, no trzeba, trzeba tutaj podziałać. Jak trzeba będzie, to i w niedzielę ruszymy z siewami, także jakoś, jakoś sobie damy radę.